Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku będę chciał y, zregenerować baterię Hilti i w zasadzie też od razu przerobić ją na litowo-jonową baterię. Nie wiem dlaczego, mam po prostu ogromną pokusę przerobienia tej baterii. Po prostu nie rozumiem tego, ale jak patrzę na to urządzenie, to zresztą co ja będę gadał, zobaczcie sami. Coś pięknego. Coś po prostu pięknego. Trzeba zregenerować bateryjkę. Jest to kozacki wielki lisi ogon. I teraz, moi drodzy, od razu na wstępie powiem, w jaki sposób będę regenerował. Jest to bateria dwudziestoczterowoltowa. Nie mam B M S-ów na ten moment dwudziestoczterowoltowych, więc y, użyję po prostu równych ogniw, dobrych ogniw, y, czyli sięgniemy do sklepu baterii osiemnaście sześćset pięćdziesiąt kropka p l. Teraz będzie kwestia pewnie dyskusyjna, jeżeli chodzi o komentarze, czy powinien być ten B M S, czy nie. Jeżeli macie, jeżeli macie możliwość, jak najbardziej nie zabraniam Wam. Zawsze ten prąd balansowania, czy tam pięćdziesiąt miliamperów, czy ileś, zawsze będzie Wam pro-, pomagał chronić te ogniwa. Jeżeli chodzi o tak zwany cut-off, czyli odcięcie, e, po przekroczeniu jakiegoś progu, moim zdaniem jest to rzecz bardzo przereklamowana i trzeba być totalnym ignorantem, żeby, e, żeby próbować do odcięcia. No, no, no nie da się, po prostu się nie da. To narzędzie już zaczyna wtedy chodzić, wiecie, na zasadzie a tak naprawdę jeszcze nie zjechaliśmy poniżej trzech voltów na ogniwie, czy nawet często trzy, trzy, dwa wolta na ogniwie i one już wtedy mają taki duży spadek. Oczywiście, jeżeli dobrze dobierzemy pakiet. E, tutaj mamy narzędzie dwudziestoczterowoltowe, nihamkowe, dlatego zastosuję tutaj pakiet sześć S, sześć S dwa P, może trzy P, zaraz zobaczymy. Nie mam jeszcze pomysłu. I co więcej, moi drodzy, Wam powiem, to powiem Wam to, że dużo narzędzi firmowych również nie stosuje B M S-ów. Często się tutaj podpieram chociażby taką bateryjką Boscha, bo w nich nigdy nie było B M S-ów, ładowania, balansowania między ogniwami i to jest sprzedawane tak fabrycznie i żyje. Można? Można. E, zamienniki do Boscha, e, serii niebieskiej również nie mają B M S-ów i tak dalej, więc wiem, że mówię, mówiłem to już w innym filmie, ale żeby w komentarzach nie musieć się tłumaczyć, to wolę to po prostu Wam powiedzieć, że B M S lepiej dać, e, ale nie jest to aż tak strasznie, strasznie, strasznie wymagane. E, musicie sobie przeliczyć, co Wam się bardziej będzie opłacało, czy po prostu wymienić ogniwa szybciej o te powiedzmy dwadzieścia procent może się zużyją przez to, że nie ma B M S-a, e, czy pchać B M S-a, kupować go, e, i płacić za niego powiedzmy x złotych. Nie mówię, że to jest też droga rzecz, po prostu jakbym miał, to bym użył. Na ten moment mam na pięć S B M S i nie mam po prostu pod to B M S-a, a normalnie pieką mnie suty, muszę to zrobić. Ta, ta Hilti, muszę zobaczyć, jak to chodzi, poużywać jej trochę. Ciężko będzie się z nią rozstać. Fajna jest. Więc moi drodzy, po prostu rozbieram tą bateryjkę, pokażę wam, jak to wygląda, zobaczymy, ile tam pakietów, no, ile tam ogniw upchamy, bo sam jestem ciekaw. Zobaczymy. Sorry za to przydługie gadanie. Jeżeli doceniacie, podoba wam się, to pamiętajcie pierdyknąć łapkę w górę. No, w dół to jeżeli tam nie lubicie jakoś coś za bardzo słaby materiał, ewentualnie w bok, jak jesteście tacy trochę homo niezdecydowani. Śrubki odkręcone. Możemy to wyciągać, otwierać. Jak to wygląda? O, Airfit. Ha. Trzeba to chyba całe wyciągnąć. Obudowa jest taka fajna, bo jest ustawna. No i będę zaraz mierzył pakiet, jaki tu można upchać. Dobra, zaraz to wyjmę. Zaraz pomierzymy, jak pakiet jaki można tutaj będzie upchać. Zobaczymy, moi drodzy. Dobra, moi drodzy, na szybciutko bateryjka jest zgrzana. Yy, przyszłościowo są zrobione wyjścia pod balanser, jeżeli ktoś by chciał sobie później tutaj dołożyć go, czy, czy nie chciał go dokładać. To jest to jakoś tam zgrzane, myślę, że tak nawet w miarę estetycznie. Pasztet mi się skończył przeźroczysty, dlatego jest czarny pasztet, ale ja zawsze wolę to zapasztetować, żeby ta bateria teraz, wiecie, nawet tym ktoś gdzieś uderzy, rzuci, to to się po prostu nie rozwali. No jest zwięzłe. No, wydaje mi się, że to jest dobre rozwiązanie, żeby to było tak nawet na bogato zapasztetowane, bo ja zawsze w środek pasztetuję to i dodatkowo w ten sposób. Ale macie taką pewność, że nic się tutaj e, nie stanie. Można by było próbować, jeżeli tutaj na przykład w tej obudowie jakieś izolatory, może nie tyle izolatory, koszyczki, nie, może izolatory, nie, jest git, jest git, dobra, nieważne, nie było tematu. E, no i teraz co? Tutaj mamy minus, tutaj mamy plus. Podpinam to po prostu pod to, co tutaj było e, wcześniej. E, I być może zrobię wyprowadzenie pod D C tego, żeby to ładować jakoś, albo po stykach. Zaraz zobaczę, czy mam gniazda. Zapasy mi się już troszeczkę kończą, muszę uzupełnić zapasy w kreatorowej norze po prostu takich właśnie pierdół. No ale jak widzicie, jest to easy, bo ogólnie, żeby nie było, to wchodzi i działa. Nie wiem, czy nie zrobię zwarcia tego w sumie, więc nie będę jeszcze, zanim nie zaizoluję tego, bo zaraz to jeszcze ładnie wszystko poizoluję, to nie będę tego przykładał, bo gdzieś zaraz mogę zaraz zwarcie zrobić, a nie chcemy tego. sześć S dwa P ogniwa, baterii osiemnaście sześćset pięćdziesiąt kropka P L od Klaudiusza. Pewne baterie, ogniwa.
Znaczy w zasadzie pewne baterie, jak macie pewne ogniwa. Bo jak nie macie pewnych ogniw, to będą niepewne baterie. Jedno wynika z drugiego. Dobra, nie gadam, moi drodzy. Tak to wygląda, zaraz złożę, zobaczymy, jak ten młot haracze, bo aż nie mogę doczekać go sprawdzić. O! Jaki młot? Lisi ogon. Taki jeszcze, jeszcze taki protip, moi drodzy. Eee, odnośnie izolacji tego, moglibyście po prostu też wyprowadzenia zrobić na minusach. Tak, jest taka opcja eee, z jednej strony. Natomiast ja zawsze kładę sobie z jednej, z drugiej strony podkład, jak widzicie, z taśmy. Przykładam sobie teraz, odginam to z powrotem. I teraz jeszcze raz taśma. I to będzie wtedy odizolowane. Jak będzie trzeba kiedyś sobie z tego B M S-a skorzystać, to będzie taka możliwość. Znaczy z tych odczepów skorzystać, to będzie taka możliwość. Dobrze, moi drodzy, tutaj tak co się wydarzyło, już Wam mówię. Trzeba było, trzeba było delikatnie dremelkiem podciąć e, no te nasze uchwyty, żeby gdzieś nie hatrzyły, bo mimo wszystko olejonki delikatnie hatrzą. E, całość jest przyklejona naprawdę porządnie, nie widać tego, ale po prostu czarny klej użyłem do tego, ale jest to porządnie przyklejone, żeby się gdzieś nie oderwało. E, tutaj w sumie ten rezystor zostawiłem, znaczy termik zostawiłem, który tutaj był. E, termistor. I teraz tak o, plus i minus, moi drodzy. Co tu się wydarzyło? Tutaj jeden przewód dałem radę przedłużyć. On jest przedłużony, to jest przewód dodatni. Natomiast z przewodem ujemnym miałem troszeczkę zabawy, ponieważ e, po pierwsze była końcówka taka już nie nadająca się za bardzo do niczego. Widzicie, to się tak trzymało. A to się nie chciało kompletnie lutować, było zaśniedziałe. Próbowałem to skrobać, próbowałem to fluksem podlewać. No nie szło do tego się dolutować, więc e, oczyściłem dremelkiem ten styk od tej strony i po prostu się do niego tam dolutowałem przewodem ujemnym. Dodatni, tak jak powiedziałem, tutaj sobie przedłużyłem, nie było problemu, żeby go zlutować, oczywiście termokurczka. Teraz jeszcze e, zabezpieczę dodatkowo e, przewody dodatni i ujemny. No i myślę, że mogę to składać. Zobaczymy. Bateryjka bardzo prosta do złożenia, moim zdaniem. No i tyle. No i dobra, bateryjka włożona. Zobaczmy, jak to chodzi. To był pierwszy bieg, znaczy no nie bieg, no, ograniczenie obrotów mocy.
Pięknie idzie. Pięknie w ogóle pracuje. Ale Hilti po dźwięku każde narzędzie chyba da się poznać. One... A, zresztą nie podniecamy się Hilti teraz. Także jak widzicie, moi drodzy, bateryjkę można przerobić. Powiedziałem Wam, jakie są opcje, czyli z B M S-em, bez B M S-a. Jeżeli chodzi o ładowanie, to najprościej moim zdaniem zrobić sobie to na wtyku D C. Oczywiście pamiętajcie, żeby nie używać oryginalnych ładowarek w momencie, kiedy przerobicie sobie akumulator, bo to się dla Was źle skończy. W najgorszym wypadku tylko dla akumulatora. Natomiast jeszcze chciałbym Wam zaznaczyć, że możecie przerobić oryginalną ładowarkę sobie, pobierając z niej tylko jak gdyby napięcie, prąd, który jest potrzebny, i wkładając tam takie moduły chińskie, postaram się Wam podlinkować pod tą aukcją, o czym mówię. I taki moduł jak tam wsadzicie, wysterujecie go na odpowiednie napięcie, prąd, ładowanie C C C V w tym przypadku tam będzie i za pomocą tego możecie już sobie to robić. A jeżeli ktoś z Was chce, żeby przerobić mu ogólnie takiego jakiegoś Nihamka na Lionka czy coś tam, do Szymka kontakt. Gdzieś tam Szymek się odezwie w komentarzu. Zobaczymy, czy ogląda końcówkę filmu. Jak się odezwie w komentarzu, to przypnę ten komentarz. No Szymuś, teraz się okaże, czy oglądasz, czy nie oglądasz, wariacie. Ja, moi drodzy, kończę ten filmik. Jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie palnąć łapkę w bok, znaczy się w górę, albo w dół. Znaczy w dół to jeżeli się nie podobało. Subskrybujcie kanał, drugi kanał, w piątek o dwudziestej trzydzieści live'y. No, trzymajcie się. Hejka.